Hejka kochani, witam Was w kolejnym vlogu u mnie na kanale. Jak wcześniej Wam zapowiadałam, w tamtym vlogu będzie odcinek vlog z przygotowań do imprezy, do urodzin mojego chłopaka siostry, 30. Także jest ten vlog, właśnie go nagrywam, nie poddałam się i mam nadzieję, że tak będzie dalej. Wiecie co? Powiem Wam tak szczerze, że cieszę się, że jednak zaczęłam nagrywać i że to w końcu zaczęłam robić, bo wstaję z uśmiechem na twarzy, mam jakąś taką ala misję do wykonania, ponieważ z moimi chorobami taka czynność jak nagrywanie nawet vloga jest dla mnie dość czymś sporym, dość dużym takim, można powiedzieć, wysiłkiem, chociaż nie. Bardzo się przy tym nie męczę, ale no wiecie, jest jakaś ta motywacja. Nie wiem, jak to dokładnie wytłumaczyć, ale no bardzo się z tego powodu cieszę, że oglądacie moje filmiki i jest to naprawdę dla mnie duża motywacja, także bardzo Wam dziękuję. No ale posłuchajcie, wczoraj przyjechaliśmy do mojego rodzinnego miasta Bolesławca wraz z moim chłopakiem i moim kotem Kelvinkiem. Kelvin też musiał przyjechać oczywiście. I sprzątałam te mieszkanie od 18 do 24. Bo jak wiecie, kiedy mieszkanie stoi i nikt w nim nie mieszka, ponieważ w tym mieszkaniu nie ma nikogo z mojej rodziny, nikt tutaj nie przebywa, no to zbiera się syf, zbiera się kurz. I musiałam to wszystko posprzątać w rękawiczkach, wiecie, latałam po tym domu. Do nas jeszcze wpadł znajomy, także on siedział z moim chłopakiem, ja biegałam po całym domu, ogarniałam w ogóle, no śmiesznie było, ale zasnęłam o 24 jak małe dziecko. Nie dało się mnie dobudzić rano. Wstałam o 9 i powiedziałam, dobra Oliwia, czas zacząć nagrywać, zbierać się. Także słuchajcie, musimy się na pewno wybrać do Media Expert. Tam pewnie też tego dobrze nie nagram, no bo no pewnie tam jakaś muzyka i w ogóle już się przyzwyczaiłam, że jak chcę coś gdzieś nagrać, to leci muzyka w tle i jest lipa po prostu. Także musimy iść po prezent dla Marty. I co? Musimy na pewno pójść do sklepu, kupić klej do rzęs, ponieważ chciałabym sobie na powieki przykleić takie małe gwiazdki. Musimy kupić karabin kowbojski, jakiś taki pas kowbojski. Mam nadzieję, że to znajdę w Tedim albo w Chińczyku. W tych, wiecie, sklepach będę tego szukała. Mam nadzieję, że mi się uda. Trzymajcie za mnie mocno kciuki. I to tyle i później musimy się ogarnąć. Mój chłopak teraz w ogóle jest na ranczu i <laughs> jak ostatnio do niego dzwoniłam, tak gdzieś 2 godziny temu, to mył taki, tak jakby, on do mnie to powiedział, że taki baniak był, co to było, Kamil? Już nie pamiętam, co ty do mnie mówisz, ale mnie to tak rozśmieszyło. Beczkę! On mył beczkę, słuchajcie, na ranczu, także chłopak się stara, pomaga swojej siostrze, myje beczki. Powodzenia, Kamil.
No i co? Słyszałam już, że tam są konie, także mega się jaram. Jak tylko będę miała okazję przejechać się na koniku, to będzie super i może dla Was to nagram. No jest dzisiaj super dzień, jest mega radosny dzień, w ogóle cieszę się, że dzisiaj mam taką motywację do życia, że jest, bo u mnie to nie jest tak zawsze. Czasami mam dni, kiedy leżę, nie jestem w stanie wstać z łóżka, a są dni, kiedy jestem naładowana energią i się cieszę z życia, także dzisiaj jest ten dzień, możecie mnie zobaczyć w tej takiej, wiecie, pozytywnej wersji. Mam nadzieję, że to się nie zaburzy w ciągu dnia i że będzie git. Także co, wychodzimy z domu i zaczynamy. A i słuchajcie, ja Was przepraszam, jeżeli jestem dość bardzo chaotyczna i mówię za szybko, to dajcie mi znać, ale no ja tak mam na co dzień i staram się to opanować, bo jak oglądałam tamte vlogi, to to jest tragedia. Ja za szybko gadam, tak uważam, i że robię za dużo rzeczy chaotycznie i może to się niektórym nie podobać po prostu, to dajcie mi znać. O, i właśnie zauważyłam, że odcisnęła mi się gumka na włosach, ale no nie mamy czasu tego już ogarniać. Życie. Nie wiem, czy będzie mnie słychać, ale słuchajcie, kochani, wyszłam z domu. W ogóle sobie nie dobrałam stylizacji, ten biały top moim zdaniem nie pasuje. No ale życie nie zawsze jest idealnie. Spieszyłam się. To co, idziemy teraz do chińskiego, później do Media Expert. Dobra, jak widzicie, za mną jest Teddy, tam nic nie ma. Byłam w chińskim, ogarnęłam pistolet i w sumie w chińskim znalazłam też klej transparentny, także obym nie dostała uczulenia, ale stwierdziłam, raz się żyje, także zobaczymy, czy będzie trzymał te cekinki na powiekach. W ogóle słuchajcie, okazało się, że w Media Expert nie ma głośnika, który chcieliśmy kupić. No i teraz Kamil ma zadanie szukać albo takiego samego głośnika w innych sklepach, albo musimy kupić inny po prostu. Tylko że ten, który chcieliśmy kupić, najbardziej nam się podobał, no ale życie, nic z tym nie zrobimy. Cały czas pod górkę, nie poddajemy się. Moi drodzy, wróciłam. Tak jak Wam powiedziałam, niestety w Media Expert nie było głośnika. Jestem bardzo zła, no ale właśnie Kamil pojechał szukać jakiejś alternatywy, także życzę Ci powodzenia, Kamil, aby to wyszło. Miałam teraz w sumie właśnie jechać po kwiaty dla Marty, ale no Kamil powiedział, że sam to załatwi, bo akurat ma po drodze i kwiaciarnia jest do 21, także nie mamy się czym przejmować. Pokażę Wam ten klej, który kupiłam w chińskim. Wygląda on, proszę bardzo, tak o. Mam nadzieję, że mnie nie uczuli, ale wiecie co? Pamiętam jak, tak, to było okres może, nie wiem, 16 lat, coś takiego, któraś z moich koleżanek używała tego zamiennika, bo to jest taka, wiecie, tania podróba duo. <laughs> I ją to nie uczulało, także wiecie, ja chcę tylko takie dwie kropeczki albo trzy, Kelvin. O, zaraz Wam go pokażę. Zrobić takie trzy kropeczki i na to przykleić takie trzy gwiazdki tutaj na górze. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie i że to nie uczuli w ogóle. No i drugą rzeczą jest pistolet dla Kamisia. Będzie strzelał do innych ludzi. <laughs> Także no tylko tyle udało mi się kupić. Niestety no w Bolesławcu jest mało rzeczy w sklepach. Też w ogóle słuchajcie, na przykład to, co było rok temu, jak tutaj mieszkałam w Tedim, to dalej jest to samo. I nic się nie zmienia. Także no nie miałam dużego pola do popisu. Myślałam, że na ryneczku obok mojego domu dostanę jakieś kwiaty, ale też nie dostałam tam żadnych kwiatów. Co jeszcze? No to ten głośnik nam nie wyszedł. No i w tym chińskim też nie było żadnych fajnych itemów do naszego przebrania kowbojskiego. Także jest lipa, no ale to trzeba myśleć pozytywnie. Kamil załatwił już kilka spraw, pomagał swojej siostrze. Ja siedzę w domu i mam czas na odpoczynek, na ogarnięcie się, żeby się nie spóźnić jak zawsze. No i dałam jeść właśnie kotu i idziemy się bawić z kotem chyba. Bo słuchajcie, mieliśmy taki koszyk wielkanocny jeszcze po Wielkanocy został w domu i on ten koszyk zwalił, wyjął z niego wszystkie jajka, porozwalał po całym domu i biega za nimi. Pokażę Wam to. Tutaj jest, proszę bardzo, ten koszyk, jajka, serwetka. Nie no, świetnie, Kelvin. I wszędzie są te jajka porozwalane po domu. Kelvin! Co ma mama? No co ma mama? Jest wstydliwy teraz. Widzi, że go nagrywam. Powiem Wam szczerze, że jak zawsze wyciągam telefon, to nie jest Kelvin, nie? On się zachowuje całkowicie inaczej. <laughs> Ale musimy ten koszyczek posprzątać, bo to tak nie może być, że on sobie tak leży i że Kelvin go zwalił. O, syf za mną. Sorry. No ale cóż, jadłam niedawno, jak wychodziłam, także muszę po sobie też posprzątać, trochę ogarnąć te mieszkanie, pozabierać rzeczy, które Kelvin będzie chciał zwalać, jak mamy nie będzie i taty w domu, tak? I to tyle. Czas na sprzątanie. Dziękuję, Kelvinku. Dałeś mamie coś do roboty, nie? No to co, przechodzimy w końcu do malowania się, ponieważ zostało nam 2 godzinki, coś takiego, więc czas zacząć się ogarniać, bo jak ja jeszcze mam zamiar nagrać sobie TikToka i jeszcze dla Was ponagrywać, no to musimy zacząć troszkę wcześniej. Wiecie co, nie będę Wam tak całego makijażu pokazywała, bo trochę to będzie zmarnowanie czasu. Już Wam pokazywałam, jakimi kosmetykami się maluję, więc za dużo tutaj nie pozmieniam. Zmieni się korektor może, krem BB, ale to pokażę Wam po prostu na koniec, już w efekcie końcowym. Ten makijaż też nie będzie jakoś nie wiadomo jaki, bo ja nie umiem się dość tak, wiecie, nie wiadomo jak malować, nie jestem żadną profesjonalistką. Będzie on zwykły, tylko będą jakieś tam diamenciki i usta zrobione i to tyle, ale pokażę Wam, co używam do pielęgnacji. Więc tak, kiedy umyję twarz CeraVe zielonym, ponieważ zmieniłam z niebieskiego na zielony i powiem Wam szczerze, że wyszło mi to najlepsze, bo cały czas używałam niebieskiego CeraVe, a okazuje się, że lepiej u mnie jest zielony, moja cera lepiej na niego po prostu reaguje i bardzo się cieszę, że w końcu nie było w sklepie niebieskiego i musiałam wziąć zielony, także wyszło mi to na plus. Moja cera wygląda tak. Nie jest źle. Są tu taka jakaś kaszka jest i w ogóle, ale ja to mam od słońca, bo zapomniałam 2 dni stosować SPF-u i niestety mam kaszkę. Tego SPF-u też teraz zapomniałam wziąć, więc będę pokutować za to. No niestety. Dobra, to tak. Po umyciu twarzy stosuję z Vianka, czekajcie, o, z Vianka taki tonik do twarzy. Używam już go 3 lata i nie zmienię go nigdy, ponieważ uważam, że jest najlepszy do mojej cery. Więc wygląda on tak, kurde, prześwietla trochę, no ale mam nadzieję, że widać. I teraz zaczęłam stosować z Origins tą serię, te kremy, bo to jest seria w sumie, jest do tego też serum, peeling do twarzy i mam zamiar też tamte produkty od nich przetestować, ale na razie używam tego kremu, bo chciałam zobaczyć, czy w ogóle skład tych kosmetyków mi podpasuje i takie tam różne. Też się na tym nie znam, także wiecie. Tak, słuchać mnie z przymrużeniem oka, nie? Bo wiecie, to jest też tak, że ja polecam rzeczy, ale to są do mojej skóry dobre, tak? Które przetestowałam na mojej skórze. A jak wy sobie na przykład kupicie taki sam tonik i Wam nie podpasuje, to później będzie na mnie. Więc zawsze staram się to podkreślić, że to jest dobre dla mojej skóry i moja skóra na to dobrze reaguje, ale nie jestem w stanie stwierdzić, jak kogoś, wiecie, skóra zareaguje na ten produkt. Tak, on pachnie mandarynkami. To jest najpiękniejszy zapach, jaki w życiu wąchałam. Naprawdę, kocham, kocham ten zapach. Jeszcze jak rano, wiecie, na świeżą buźkę umytą nakładam sobie ten krem, to jest po prostu bajka. Jeszcze jakbym go używała w zimie, to już w ogóle. Słuchajcie, krem, który ja chciałam dobrać do swojej cery, to żeby mi ją nawilżał. I ten krem to robi. Nawilża mi na maksa tą skórę, także to na plus. Ja mam cerę... Wiecie co, to nie jest, to jest tak, że jedna pani, na przykład kosmetolog, powiedziała mi, że jest to cera mieszana, a jedna mi powiedziała, że to jest cera normalna. Więc ciężko stwierdzić. Na pewno, słuchajcie, lekko po 3 godzinach w makijażu świecę się na nosku. I to tyle. Na brodzie nie za bardzo, na czole też nie, tylko na nosku. A reszta jest po prostu taka cera normalna, lekko sucha, ale też nie za bardzo. Także ta moja cera jest dziwna, ale może to dlatego, że używałam kiedyś Izotek i brałam ten Izotek przez pół roku. Wiem, nie zrobiłam dość dobrze, mogłam tą sytuację uratować pielęgnacją, ale przez to, że zaczęłam modeling i dostawałam dość szybko jakieś tam prace, zlecenia, kontrakty, to musiałam się w miarę szybko pozbyć trądziku. Także No, wybrałam jak wybrałam, trochę sobie pewnie zdrowie poniszczyłam tym izotekiem, ale to już jest film, na, Boże, temat na dłuższy film. O, Kamil dzwoni. Idziemy mu otworzyć. Czekajcie. Wiecie co, to był chyba znak, żebym skończyła gadać już o tych kremach, pielęgnacji i w ogóle i przeszła do tego, że zakupiłam w Rossmannie za 10 zł aż tyle <laughs> koralików, to są takie cekinki do paznokci. I właśnie mam je zamiar wykorzystać, żeby przykleić na powieki. Jedna dziewczyna na TikToku właśnie tak zrobiła, że zakupiła te cekinki i poprzyklejała sobie na powieki. Także mam nadzieję, że mi to też to wyjdzie i że mi się uda. Na pewno zamiarem mam zrobić dwa warkoczyki tutaj na przodzie, takie cieniutkie, to są teraz modne. Mam nadzieję, że też mi to wyjdzie, bo już kiedyś je robiłam i jako tako to wyglądało i tak będę miała kapelusz, także bez jakiejkolwiek spiny. No i to chyba wszystko. A i jeszcze postaram się zrobić piegi tym sprayem. On już jest trochę brudny i w sumie już jest go mało. Z L'Oreala? Dobrze powiedziałam, bo mam aparat, słuchajcie, ja tak seplenię czasami, że jak oglądam te filmiki później, to mi jest aż wstyd, ale stwierdzam, no Boże, no taka jesteś, Oliwia, nie? <laughs> Także mam nadzieję, że zrobię nim piegi. No i to wszystko. Dobra, to ja się idę ogarniać, słuchajcie, bo coraz mniej czasu, a trzeba zacząć się malować na imprezkę. No to co, kochani, ogarnęłam się, mogę Wam już pokazać mój makijaż, więc wygląda on tak. Jeszcze chyba będę musiała sobie troszkę poprawić te warkoczyki, bo o właśnie, bo trochę mi się tak jakby szczepiły do innych włosów i strasznie mnie ciągnie. No ale tak wygląda makijaż, tutaj macie te gwiazdki. Nie wiem, mam nadzieję, że wygląda to ok, mi się podoba, to chyba najważniejsze, nie? No i co, miałam Wam pokazać krem BB i korektor, także korektor prezentuje się tak o. Nie wiem, czy będzie widać ten napis. I to jest numerek 1N. No jest dla mnie za ciemny troszkę, ale omińmy to, kupimy może jaśniejszy, jak będzie, ale to się zobaczy. No i krem BB niezmiennie od 3 lat ze Sinskin 79. Powiem Wam, że kupiłam go kiedyś, jak miałam wylecieć na kontrakt do Chin, no ale w końcu do tego nie doszło i kupiłam ich aż 3. Bo w Chinach na castingi trzeba się malować, więc musiałam mieć dużo ze sobą kosmetyków. No i co? Sprawdza się bardzo dobrze. Ma SPF 50 w sobie, także git. I wygląda on tak na mojej skórze. Szczerze mówiąc, uważam, że bardzo dobrze. Bardzo dobrze on się sprawuje. A, błyszczyk jeszcze. To błyszczyk na ustach mamy z Lovely. I są bardzo popularne, także chyba nikt nie jest zdziwiony. No i co? Lecę się ubierać, bo już trochę późno. I pokażę Wam, jak wyglądam później w outficie.
Dobra, kochani, słuchajcie, mam operatora, także cud nastał. Dziękuję Ci, Kamil, naprawdę jest super. No to co, chciałam Wam pokazać mój outfit, więc jest ten kapelusz, tak jak Wam mówiłam, chusta i takie oto spodnie. Skarpetki. <laughs> Także wygląda to tak, prezentuje się tak. Dajcie mi znać, jak Wam się podoba i czy ta stylizacja jest ok. A my się już trochę śpieszymy, bo jesteśmy spóźnieni, a jeszcze trzeba kupić kwiatka dla Martusi. Także lecimy. Kamil, jesteś sadystą. Boże, biedny kot.
Gdzie jest karma? Mów, mów, gdzie jest karma?
Jesteś okrutny, Kamil.
Mów, gdzie jest karma?
A Kamil wygląda tak jak coś.
Tu. Się kurwa teraz.
Słodziaczek. Ziewanko. Dobra, kochani, musiałam się trochę oddalić, bo tam gra muzyka i wszystko mi zbanują. Także impreza się toczy. Ja prezentuję się tak. <laughs> Wszystko jest super. Naprawdę nie spodziewałam się, że będzie taki zarąbisty klimat i że wszyscy ludzie będą tacy super. I w ogóle ta impreza jest świetna, także cieszę się, że tutaj jestem. Dziękuję, Marta, że nas zaprosiłaś, jest świetnie, świetnie to zorganizowałaś, także naprawdę będą super, super wspomnienia. Mam nadzieję, że przebitki w ogóle będą Wam się podobały, że uda mi się jakieś fajne zrobić i że z zaciekawieniem będziecie je oglądać, bo staram się naprawdę bardzo. No i co, postaram się na pewno jeszcze jakieś porobić z tej imprezy, jak się będziemy bawić i w ogóle. No ale wiecie, za wiele nie będę aż tak pokazywała, bo nie wypada. <laughs> Witam się z Wami już kolejnego dnia, jak możecie zobaczyć. Wstaliśmy dość późno, bo dziś około 10, także trochę sobie pospaliśmy, ale do domu wróciliśmy o 1:00, także w miarę szybko, bo inni skończyli o 3:00, 4:00, także mocno się bawili, ale my chcieliśmy się chociaż trochę wyspać, ponieważ Kamil ma jutro już do pracy, także no cóż, też mieliśmy kota w domu, no ja jestem tak do niego przywiązana, że Długo to ja poza domem nie pobędę bez niego. No nie wiem, to już jakieś przywiązanie chyba jest. Było super, mam nadzieję, że przebitki Wam się podobały, że udało mi się coś tam fajnego zmontować. Dajcie znać, jak Wam się podobała moja stylizacja, Kamila stylizacja, bo coś tam trochę go nagrałam. On nie chce się pokazywać za bardzo, ale chyba mi pozwoli wstawić tam ten jego outfit tak z ukrycia nagrałam, także mam nadzieję, że pozwoli. No i co? Dajcie znać też, jak Wam się podobała ta impreza, wystrój i w ogóle, chociaż ja stwierdzam, że naprawdę Marta się mega postarała. Piękniejszego klimatu nie widziałam na imprezie. Wszystko było pięknie dopracowane, jedzenie było pyszne. No a jeszcze te konie, to już w ogóle bajka. Także co? Widzimy się na kolejnym vlogu. Mam nadzieję, że za niedługo jakiś pomysł mi wpadnie też na jakiś odcinek pogadankowy. Sorry, ale ja chyba jeszcze jestem wczorajsza, także wybaczcie mi. No i co? Miłego dnia, miłego wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Zostawcie suba, łapkę w górę, bo naprawdę mega się dla Was staram. I do zobaczenia w następnym vlogu. Pa, pa!